Musimy go przedstawić jako sędziego.
O, dobrze.
Mateusz, przesiadka do kosmicznego auta względem Hondy twojej. Jak wrażenie, jak się zaadoptowałeś?
Powiem, że szczerze zaadaptowałem się lepiej, niż się spodziewałem. <laughs> No naprawdę no nie patrzyłem zupełnie na czasy tutaj na odcinkach, ale no bardziej na fan z jazdy, no i operowanie tymi wszystkimi sprzętami i nowinkami, które dla mnie były nowością, ale no naprawdę no super, super się jechało i super zabawa i przede wszystkim no z tego jestem najbardziej zadowolony. Jakiś taki już od drugiej pętli złapałem fajny feeling i jechało się naprawdę przyjemnie. A jakieś tam drobne błędy popełniliśmy, wiadomo, bo ciężko tak jechać i od kopa powiedzmy jechać bezbłędnie, ale były to na tyle takie nieszkodliwe, że tylko jakieś tam drobne sekundy w czasie, a auto w pełni.
Powiedz mi, czy gdzieś jakieś większe błędy gdzieś poza drogą byłeś, bo wiele załóg miało problemy, trasy bardzo trudne, chyba nawet jak na RSMP. Coś się działo, czy cały czas po czarnym?
Tak, trasy były naprawdę bardzo trudne i generalnie warunki z pętli na pętlę się pogarszały. Pojawiało się coraz więcej brudu, wody na odcinkach, czego się do końca nie spodziewaliśmy, bo opadów za bardzo to nie było w tych rejonach, a myśmy się też nie ustrzegli błędu, bo na drugim odcinku po szykanie no gdzieś pospinało te wszystkie dyfry i do końca nie ogarnąłem. No i wyjechał, brakło mi już drogi, wyjechałem do rowu, no i ten rów zaczął coraz bardziej wciągać, ale ostatecznie gdzieś się robiło płycej, no i wyjechaliśmy, dlatego uszkodzeń poza brudnymi kołami nie było większych.
To na koniec powiedz, czy zrównałeś się z wujkiem na którymś z OS-ów, a jeżeli nie, to ile najmniej traciłeś, a może wygrałeś?
No znaczy wujek jechał treningowo i testowo przed rajdem karkonoskim, to ciężko porównywać, to zupełnie inny poziom on reprezentuje, aczkolwiek na jednym odcinku udało się wygrać, a jeden zremisować, także no to takie małe sukcesy. <laughs> Wielkie, wielkie sukcesy.
No to gratulacje i kiedy cię zobaczymy w Hondzie? Albo jaki kolejny rajd planujesz?
No kolejny rajd, no to następna eliminacja rajdowego pucharu, czyli rajd karkonoski za tydzień, no i już jedziemy Hondą z powrotem, no niestety.